Eluwina widzowie, witajcie w dzisiejszym odcinku. Dzisiaj pojeździmy sobie trochę po okolicy. Odwiedzimy znowu nasze jakieś tutaj lokalne miejscóweczki. No i zrobimy sobie jakiś taki, o kończę za dzisiaj pierwszy rider. Chcę sobie obczaić takie fajne, nowe jakieś leśne ścieżki, żeby można było gdzieś fajnie polatać sobie właśnie takie typowe cross country. No i dzisiaj jest nas czterech, jeszcze postaram się w ciągu dnia kogoś namówić, żeby do nas dojechał. No i sobie polatamy, poćwiczymy, potrenujemy, nie wiem, może jakieś akcje ciekawe się będą działy. Także zapraszam do oglądania i elo. Dobra, chłopaki już k***a tutaj naszykowani. Dredzie, co ty taki smutny?
Ja?
Jedziemy sobie teraz, pokręcimy czasówki tam na tym, na tej ścieżce taką, co tu jeździłem, co maczetą wycinałem. Prowadź! Dobra, jesteśmy na drugiej miejscóweczce. <laughs>
Ale zarosło!
Uj, strasznie!
Człowieku!
Ja muszę znowu z maczetą przyjść. Powycinać. To w ogóle... Ja, o. Trochę oczyścimy drogę. To będzie można coś pozapieprzać.
O! <laughs>
Prosto!
A ja tak za tobą na pewniaka!
O, ja mogę jechać szybko, ale ja nie pamiętam trasy.
O k***wa. Mariusz, poczekaj! Mariusz! Czekaj! Ale mi się...
Nie, to już jest słabo.
No już też teraz czuję, że ch**bo.
Nie, nie, nie. Już za dużo pomyłek by było.
A ty coś tam... Ty tam kurde jakoś wyhamowałeś, a mi w tym czasie motor k***wa zgasł.
O, panie.
Ej, polecimy teraz w sumie prosto, wyjedziemy w Zachajkach. Wyjedziemy na mosty. No i ch... tam ten kawałek najwyżej z mostów. Albo wiem, objedziemy basenem i po... wiem już jak pojedziemy, zajebiście. Aby wędkarze nas nie szczuli, k***a, wędkami.
Kto więcej żyłek dzisiaj nazbiera?
<laughs> Jedna żyłka, jedna wędka to dziesięć złotych. <laughs> Co? Kiedyś jak byłem mały, to zawsze tutaj właśnie z moim wujkiem przyjeżdżaliśmy albo W S-ką, bo miał taką W S-kę, przyjeżdżaliśmy tutaj na ryby, albo Yamahą T T raz osiemdziesiątką, a tak później to sto dwudziestką piątką. To właśnie od D T osiemdziesiąt, nie, sorry, od sto dwudziestki piątki D T się zaraziłem właśnie endurakami, crossami i tak dalej. <laughs> P Z W, ja pierdolę. P Z W! Hej! Pojedziemy może tędy, tam jest gdzieś jakiś wyjazd na drogę. Może jak nie ma tu wyjazdu, ale powinien być. O, Fafik. O kurwa. O kurwa. O kurwa, dzikie psy, ja pierdolę. Nie, tam dwa są. Chłopaki mają cykora. Kurwa, chłopy tam siedzą na dole i się cykają podjechać. No dobra. No już kurwa, pierwszy chętny. Gazu, gazu, gazu! Eee! Mówiłem, że on ogarnie! Gazu, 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 gazu! <laughs> Ten pomak mu się zapiął.
O, jakby poleciał.
<laughs> Człowieku, on nie z takich gór spadał.
Głowa się załącza ciągle.
O, zajec! U niego! Tutaj to kurde przedszkole. O, dawaj, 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 dawaj! No dobra, już myślę, to znowu ten pomat. Tutaj to kurde przedszkole.
A ja tego kamienia zakurwiłem nogą.
W ten duży?
No.
O kurwa.
Nie zobaczyłem.
Ty, ty górą chyba po nim <laughs> przeszedłeś, bo jest sznit tam od góry.
<laughs> O kurwa, rozwalił. Dobrze było. <laughs> Kurwa. Wow, wow. A dzisiaj już pizda opona. Pizdowata ta opona. Normalnie walę trójką i czuję, że trakcji nie mam. Też taki podjazd wyryty. Kurwiemy to, bo kiedyś fajnie się wjeżdżało, wiesz, każdy na koniec jedzie i ryje i później takie kolejny wielkie.
Fajne, za te.
Bo to nie jest takie proste, żeby się wkleić. I też trzeba jakichś tam umiejętności.
Ale jak złapiesz rytm, to już tak fajnie leci.
No, no.
O tam jakby jeszcze się banda zrobiła. I w płaskie. Dobrze, je! Z czym te pole? Ale mnie wyjebało na korzeniu. Wyjebało mnie na korzeniu.
Za mocno byłeś na przednim, wiesz?
Yy, chyba ta.
Jakbyś do tyłu był,
Wyjebało mnie na korzeniu.
no, to się wypierdolił.
Zaczęło mną nosić. Nogi mi spadły z podnóżków.
Katapulta.
Zacząłem się wy, wyratowywać. Się wyratuję, a ja w drzewa cisnę. I k***a, nie wiem, coś zrobiłem i jakoś wyratowałem. To do jutra.
A kamerę nie zabierasz?
A to bierz, to jutro najwyżej przywieziesz.
No to dobra.
Dobra, to trzymajcie się, dzięki za jazdę.
Arka, do jutra.
Nara! Dobra widzowie, jak widzieliście, pojeździliśmy, polataliśmy, poskakaliśmy, potrenowaliśmy. Także nie zapomnijcie o łapce w górę, o subskrypcji tego kanału oraz o tym, żeby zostawić po sobie komentarz. Wpadajcie także na pozostałe nasze social media, no i widzimy się w kolejnym odcinku. Dzięki za dziś, elo!